W ubiegłym tygodniu poznaliśmy datę możliwego wznowienia rozgrywek drugiej ligi. W naszym magazynie porozmawiamy więc dziś m.in. właśnie o powrocie na boiska, ale też o wielu innych kwestiach, a naszym gościem będzie trener Bytovii Bytów Adrian Stawski. W dalszej części magazynu dominować będą wątki bramkarskie. Weźmiemy pod lupę Wiktora Kaczorowskiego, 18-letniego golkipera Stali Rzeszów, a na koniec pokażemy Wam największe wpadki bramkarskie z trwającego sezonu drugiej ligi. O powrocie na boiska, udanym starcie wiosny, ale też przyzwyczajeniu do niepewności. O tym wszystkim rozmawiamy z trenerem, który może pochwalić się jednym z najdłuższych stażów na szczeblu centralnym w Polsce. Gościem w dzisiejszym odcinku magazynu drugiej ligi jest trener Bytovii Bytów, Adrian Stawski. Witamy, trenerze.
Witam serdecznie.
Zacznę od takiego najbardziej aktualnego wątku. Pierwszy weekend czerwca to jest na ten moment data powrotu na boiska do rozgrywek drugiej ligi, czyli biorąc pod uwagę ten ostatni rozegrany mecz rundy wiosennej, wychodzą w zasadzie równe 3 miesiące przerwy. Trudno będzie po takiej przerwie wrócić do gry, wrócić na boiska?
No na pewno nie będzie łatwo, bo tak jak tutaj rozmawiamy z trenerami, to praktycznie 2-3 okresy przygotowawcze w ciągu pół roku. Oczywiście zawodnicy trenowali indywidualnie, no ale od biegania w lesie a grania w piłkę jest troszeczkę różnica jest i jest jakiś czas na to, żeby jeszcze przygotować zespół pod względem taktycznym, technicznym i miejmy nadzieję, że w czerwcu ruszymy już tutaj na pełnych obrotach i do tego momentu będziemy dobrze przygotowani, aczkolwiek każdy na pewno ma obawy i nie wie, jak to będzie do końca po tak długiej przerwie wyglądało.
Dość długo żyliśmy w takiej niepewności, w takim zawieszeniu, niepewności tego, co będzie za tydzień, co będzie za miesiąc, ale tak pół żartem, pół serio powiem, że kto jak kto, ale akurat Bytovia do takiej niepewności może być przyzwyczajona, prawda? No bo w tych ostatnich latach niejednokrotnie gdzieś mówiło się, że macie znikać z piłkarskiej mapy Polski.
No tak, no, po odejściu strategicznego sponsora firmy Drutex, no, w Bytovii dużo się działo, można powiedzieć 2 lata dla nas tutaj jako klubu to był taki trudny czas, musieliśmy się pozbierać po tym wszystkim, pozbierać nowych sponsorów, którzy no, na dzisiaj są z nami.
Tak sobie myślę, że dla trenera, który ma gdzieś długofalowo pracować z zawodnikami, budować zespół, chyba taka niepewność w zasadzie co pół roku tego, czy przystąpicie do rozgrywek, w jakim składzie przystąpicie do rozgrywek, to jest pewnie sytuacja wyjątkowo niekomfortowa.
No jest, no, po spadku z pierwszej ligi został praktycznie Krzysiek Bąk w zespole, ci chłopcy, którzy wtedy jeszcze nie stanowili o sile zespołu, dopiero wchodzili do zespołu, czyli można powiedzieć, że jedna osoba tylko została tutaj, nasz kapitan Krzysiek Bąk, który jest do dzisiaj, jest też moim asystentem. No jest to ciężko poskładać w krótkim czasie zespół, ułożyć go, żeby to wyglądało tak, jak powinno, to zawsze potrzeba czasu. My tego czasu mieliśmy bardzo, bardzo mało i 4 punkty wskoczyliśmy na to miejsce barażowe. No i niestety odwołane rozgrywki, znowu niepewność, także no, co pół roku coś się dzieje, aby to było takie ostatnie takie ciężkie czasy dla Bytovii, chociaż dzisiaj wszyscy wiemy, że kryzys związany z koronawirusem wszystkich nas dotknie i to wszystkie pewno branże, a wiadomo, no, sport żyje ze sponsoringu, czyli jak firmy będą się dobrze miały, będą dobrze prosperowały, to i my będziemy też z tego mieli korzyści. Dlatego no, na pewno wszyscy chcą wrócić do grania i my też.
W marcu minęły 3 lata, odkąd pracuje Pan w Bytowie jako trener pierwszego zespołu, jako ten pierwszy trener pierwszego zespołu, w ten sposób określę, no to jak na polskie realia jest naprawdę bardzo długi czas. Tak się zastanawiam, gdyby miał Pan wybrać taki najtrudniejszy dotychczasowy moment tej pracy, czy byłby to ten mecz w Katowicach, kiedy spadliście do drugiej ligi? No bo z jednej strony wiadomo, jaki był ciężar tego meczu, mówiło się, że to jest tak naprawdę mecz o być albo nie być dla klubu. Z drugiej strony okoliczności tego spadku, kiedy gdzieś tam na moment pojawiła się iskierka nadziei, a w zasadzie taka chwilowa euforia, że się utrzymacie dzięki bramce zdobytej przez Andrzeja Witana. No i później konsekwencje, spadek, rewolucja kadrowa.
Znaczy tak, no, ciężko tak naprawdę już było zimą po odejściu Letniowskiego, Jakubowskiego, czyli dwa filary, które stanowiły o sile ofensywnej zespołu, to byli dwaj najlepsi strzelcy. No niestety mimo pozyskania powiedzmy jakichś pieniążków za te transfery i tak było ciężko. My tak naprawdę w ich miejsce nie ściągnęliśmy zawodników, którzy aż tak mocno by właśnie o sile zespołu decydowali. Całe to pół roku ostatnie w pierwszej lidze było bardzo, bardzo ciężkie. No, udało nam się do końca jakoś dotrwać na ten mecz Z Katowicami, piękny mecz, wygraliśmy go, my musieliśmy wygrać wtedy. W ostatnich minutach praktycznie strzelamy bramkę, ale później się dowiadujemy z internetu, że no niestety Raków przegrał swój pierwszy mecz u siebie i spadliśmy. No ale to ten spadek tak naprawdę na koniec, można powiedzieć, to wszystko, co działo się przez cały rok w klubie, to było takie właśnie zakończenie tego wszystkiego. Mówiło się o wycofaniu zespołu, że no nie damy rady i już wtedy nie dawaliśmy w pierwszej lidze, bo nie dostawaliśmy wynagrodzenia, tak, i piłkarze, sztab szkoleniowy, masę problemów różnych, które koło tego wszystkiego były, oczywiście związane z finansami. No, ciężko było, żeby cokolwiek optymistycznie myśleć o tym, że ta Bytovia jednak na tym szczeblu centralnym będzie.
Wracając do tej rzeczywistości drugoligowej, rundę wiosenną zaczęliście, myślę sobie, udanie, bo remis na otwarcie stadionu w Stalowej Woli, gdzie wiadomo, że drużyny zawsze, kiedy swój stadion otwierają, to mobilizują się podwójnie. Później zwycięstwo z Resovią, czyli jednym z głównych kandydatów do awansu. Trudno będzie teraz jakby po raz drugi doprowadzić zespół do takiej dyspozycji, jaką mieliście na start tej właściwej rundy wiosennej?
No tak, my się pracy nie boimy, także na pewno zrobimy wszystko, żeby zespół do pierwszego meczu był perfekcyjnie przygotowany. No to już tutaj rola sztabu, żeby to tak poukładał, żeby po prostu było dobrze. No miejmy nadzieję, że nam się to uda. Ja w to bardzo wierzę. Mamy fajny zespół, tu razem z Maćkiem Chrzanowskim udało nam się fajnych chłopaków dokoptować do tego składu, doświadczonych, tak, także to są zawodnicy, jakich chcieliśmy na danych pozycjach, bo chcieliśmy pozyskać bramkarza. Maciek Gostomski tutaj ze swoją przeszłością ekstraklasową, można powiedzieć, można też powiedzieć, że były nasz zawodnik, bo też od nas chodził do Lecha Poznań, z którym zdobył Mistrzostwo Polski. Doszedł doświadczony też Zawistowski, który tutaj, można powiedzieć, daje spokój w środku pola. Doszedł młody Michael z Widzewa, Amejał. Także zawodnicy bardzo dobrzy i miejmy nadzieję, że takim dobrym początkiem tej rundy wiosennej, to co pokazaliśmy, że dalej to będzie kontynuowane i dalej będziemy dobrze grali. Jest trochę czasu, także na pewno uda nam się to poskładać. Ja jestem dobrej myśli.
Trener Adrian Stawski był moim Państwa gościem. Dziękujemy serdecznie, trenerze.
Dziękuję również.
W dzisiejszym odcinku pod lupę bierzemy najmłodszego bramkarza, który może w tym sezonie drugiej ligi określać siebie jako numer jeden w swojej ekipie. Wiktor Kaczorowski ma 18 lat, do Stali Rzeszów trafił latem z Jagiellonii Białystok i w zasadzie z miejsca wywalczył sobie pozycję w pierwszym składzie ambitnego Beniaminka, choć do Rzeszowa wcale nie trafiał jako numer jeden.
Stworzyliśmy listę w trzeciej lidze około 30 bramkarzy młodzieżowców. Gdzieś tam Wiktor, będąc w tej liście, pojawił się u nas na testach i nieźle na nich wypadł. Najmłodszym bramkarzem. Przyjechał bodajże 7-8 bramkarzy z całej Polski. Wiktor z racji tego, że nie miał doświadczenia na poziomie seniorskim, nie był pierwszy na tej liście. Mieliśmy swoich kandydatów jako numer 1, 2, 3. Wiktor był na dalszym miejscu, natomiast braliśmy go z takim przeświadczeniem, że podpisze kontrakt oczywiście i wypożyczymy go od razu do współpracującej z nami Wólczanki. Był taki na niego pomysł. Trochę mu się ten pomysł nie spodobał, powiem szczerze, natomiast ta reakcja mi się też podobała, bo pokazywała jego taką determinację i charakter. Po prostu wykorzystał swoją szansę, a też widzieliśmy w sparingach, że nie pęka, że daje radę, że pomaga realnie zespołowi.
Transfer do Stali był dla niego powrotem w rodzinne strony, bo właśnie z Podkarpacia w roku 2016 trafił do Jagiellonii Białystok. Jako zawodnik Jagiellonii w sierpniu 2018 sięgnął po Mistrzostwo Polski juniorów młodszych, będąc bardzo mocnym punktem swojego zespołu.
Rzeczywiście jak on przyszedł do nas, to nie było tak, że on nic nie potrafił. Pracował w Stali Mielec, sporo umiejętności już posiadał, tutaj się po prostu rozwinął. Zdecydowanie był jednym z mocniejszych naszych punktów na pewno, jeżeli chodzi o ten zespół. Coś, co go wyróżniało w tej drużynie <laughs> mistrzów Polski, to to, że on od początku widać było, że jest nastawiony gdzieś tam też na sukces i sposób jego podejścia do treningu, do pracy. Widać było, że jest nastawiony na pełen profesjonalizm.
Ta sumienna i konsekwentna praca zaowocowała dość szybko włączeniem do kadry pierwszego zespołu Jagiellonii. Co prawda debiutu w Ekstraklasie Kaczorowski się nie doczekał, ale z samych treningów był w stanie wyciągnąć dużo.
Widać było, że to w jakiś sposób Wiktora nakręcało i wyznaczało mu cel, do którego ma dążyć. Odczuwaliśmy, że zbierał pochlebne recenzje ze sztabu jakby pierwszego zespołu i myślę, że tutaj feedback był jak najbardziej pozytywny. W kilku spotkaniach na ławce Ekstraklasy była nawet możliwość raz bodajże zadebiutowania, był bardzo bliski. Na pewno jakieś doświadczenie z pracy z pierwszym zespołem i zawodnikami z pierwszego zespołu na pewno zebrał i na pewno w jakiś sposób to procentowało na jego postawę później w drużynach Jagiellonii i dzisiaj w Stali Rzeszów.
Jakim bramkarzem jest dziś 18-letni Wiktor Kaczorowski?
Jak myślę o Wiktorze, to przede wszystkim taka odwaga, taka determinacja, pracowitość duża i pokora, która może go zaprowadzić gdzieś tam, myślę, że dosyć wysoko. Na pewno skuteczność na linii bramkowej, czuje się na tej linii bardzo, bardzo dobrze. Na pewno gra nogami pod presją, on dobrze się czuje, jeżeli chodzi o ofensywę. Ta ofensywa u bramkarza jest bardzo widoczna, bo my gramy bardzo wysoko w piłkę.
Nie pozostaje mi nic innego, jako Byłemu bramkarzowi pogratulować. Kaczorowski, fantastyczne wejście.
Dobrze reaguje na błędy, to też jest bardzo istotne u bramkarza. Nie ma co ukrywać, że taki młody bramkarz w wieku 17 lat, kiedy u nas debiutuje, te błędy będzie popełniał, to jest naturalne, prawda? Pytanie, jak na nie będzie reagował. Pamiętam też sytuację na Widzewie, kiedy bodajże już chyba kilka dni wcześniej skończył 18 lat i wychodził na Widzew, gdzie było 18 tysięcy ludzi. No to tak pewnego młodego bramkarza jeszcze nie widziałem, jeżeli chodzi o debiut przed taką publicznością.
Mocnych stron nie brakuje, no ale dla równowagi posłuchajmy też o deficytach widocznych w grze Wiktora.
Zdarzało się, że on mimo tej pewności siebie po kilku dobrych meczach potrafił czasami jakby tracić czujność. Zawsze mu to gdzieś tam przypominałem, żeby zachowywał cały czas koncentrację, żeby się nie zbytnio rozluźniał, kiedy dobrze idzie, bo wtedy jest największe zagrożenie. I kilka razy też zdarzyło się <laughs> gdzieś tam ponieść z tego tytułu konsekwencje.
Jeżeli chodzi o deficyty, to na pewno gra na przedpolu, jego warunki fizyczne na ten moment może nie są imponujące. No i jeżeli chodzi o komunikację, no to ta komunikacja też, żeby lepiej rozumieć z zespołem, żeby lepiej współpracować, musi być na trochę wyższym poziomie. Myślę, że to jest kwestia doświadczenia, kwestia tego, ile on meczów jeszcze zabroni na poziomie seniorskim.
20 spotkań rozegranych na tym etapie debiutanckiego sezonu w seniorach. To wynik, którego Wiktor Kaczorowski, co sam podkreśla, się nie spodziewał. A gdzie bramkarskie umiejętności zaprowadzą go dalej?
Jeżeli chodzi o sposób jego, nie wiem, podejścia do tego, co on robił i w jaki sposób się zachowywał i dbał o siebie, to od początku pobytu w Jagiellonii Białystok widać był u niego duży profesjonalizm i przykładanie się do wielu aspektów przygotowawczych do grania w piłkę, czyli dieta, dbanie o siebie, dodatkowy trening. To jest zawodnik, który jest w stanie być jedynką dzisiaj w każdym zespole, jeżeli zachowa odpowiedni poziom koncentracji.
Na początek w cyklu Wybór Kibiców przedstawiamy rozstrzygnięcia w głosowaniu na najlepszą asystę sezonu, a w zasadzie brak rozstrzygnięcia. Podania Błażeja Szczepanka i Juliusza Letniowskiego otrzymały identyczną liczbę głosów naszych widzów. A skoro była dziś mowa o bramkarzach, tym razem prezentujemy 10 największych wpadek bramkarskich.
Koniecznie dajcie znać w komentarzach, która z tych wpadek zasługuje na miano najbardziej spektakularnej. Piszcie też, kogo chętnie widzielibyście w kolejnych odcinkach w cyklach Gość Magazynu i Pod Lupą. Do usłyszenia za tydzień.